Panie Jezu Chryste, cichy lekarzu dusz, przychodzę do Ciebie taki, jaki jestem, bez masek, bez wymówek, bez udawania. Ty widzisz moje serce lepiej niż ja sam. Ty znasz moje rany, moje wstydy, moje ucieczki, moje jutro, które tyle razy odkładałem. Daj mi, Panie, łaskę prawdy. Nie tej, która miażdży, ale tej, która wyzwala. Niech Twoje światło wejdzie w najciemniejsze zakamarki mojej duszy i niech mnie nie przestraszy, bo Ty jesteś tam pierwszy, nie z potępieniem, lecz z miłosierdziem. Duchu Święty, przyjdź, rozwiąż mój język, gdy boję się mówić. Ucisz mój lęk, gdy drżę przed wstydem. Ulecz moją pychę, gdy chcę wyglądać lepiej niż jest naprawdę. Daj mi serce skruszone i pokorne, bo sercem skruszonym i pokornym nie gardzisz, Boże. Maryjo, Matko Miłosierdzia, weź mnie za rękę i poprowadź do Jezusa. Naucz mnie ufać, że konfesjonał nie jest trybunałem, lecz domem Ojca, w którym Syn wraca z dalekiej drogi. Jezu, chcę wrócić. Daj mi odwagę, bym przestał się usprawiedliwiać i zaczął się nawracać. Amen. Panie, staję przed Tobą jak człowiek, który wraca do źródła. Nie chcę już pić z kałuż, które nie gaszą pragnienia. Nie chcę udawać, że nic się nie stało, gdy w sercu stało się tak wiele. Jezu, naucz mnie nazwać moje grzechy po imieniu. Nie ogólnikami, nie półsłówkami, nie tłumaczeniem się, lecz prawdą prostą i czystą. Daj mi łaskę, bym w spowiedzi nie opowiadał historii, tylko oddał Tobie to, co ciężkie i co brudne i co boli. Panie, niech kapłan, który mnie wysłucha, będzie dla mnie znakiem Twojej cierpliwości. Niech moje serce nie ucieka, gdy usłyszę pytanie. Niech nie kłamie, gdy poczuje wstyd. Niech nie zasłania się dumą, gdy powinno płakać. Panie, przyjmij moje rozważania. Pomóż mi znaleźć na nie odpowiedzi. Czy modlę się? Czy tylko kiedy muszę? Czy uciekam od Boga, gdy upadam? Czy moje słowa budują czy ranią? Czy plotkuję, obmawiam, kłamię, manipuluję, ośmieszam, poniżam? Czy umiem przeprosić? Czy noszę w sercu urazę? Komu nie przebaczyłem? Kogo skreśliłem? Czy życzę komuś źle, choćby po cichu? Czy jestem wierny w miłości i czystości serca? Czy nie karmią mnie treści, które brudzą wnętrze? Czy traktuję drugiego człowieka jak osobę, czy jak narzędzie? Czy jestem uczciwy? W pracy, w domu, w pieniądzach, w zobowiązaniach, w podatkach, w obietnicach. Czy dotrzymuję słowa? Czy zaniedbałem dobro, które mogłem zrobić? Czy w moim sercu jest żal i pragnienie zmiany? Czy chcę tylko ulgi? Czy naprawdę nawrócenia?
Panie, pokaż mi prawdę i daj mi miłość do prawdy, bo ja nie idę do spowiedzi, żeby mieć spokój, ale żeby mieć Ciebie. Amen. Ojcze miłosierny, wracam do Ciebie. Nie mam się czym pochwalić. Mam tylko serce, które się zmęczyło grzechem i duszę, która tęskni za domem. Przepraszam Cię, Panie, za wszystko, co we mnie było przeciw miłości. Za grzechy znane i ukryte, za słowa, których nie cofnę. Za wybory, które zraniły innych i mnie samego. Za chwile, w których mówiłem, poradzę sobie bez Boga. Jezu Chryste, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nade mną. Obmyj mnie swoją krwią. Oczyść mój wzrok, moje myśli, mój język, moje serce. Niech Twoje miłosierdzie będzie mocniejsze niż moja słabość. Duchu Święty, nie pozwól mi wrócić do starych dróg. Daj mi nawrócenie, które nie trwa jeden dzień, ale staje się nowym kierunkiem życia. Wlej we mnie pragnienie dobra. Daj mi łaskę stałości. Naucz mnie uciekać od tego, co prowadzi do grzechu i wybierać to, co prowadzi do światła. Panie, postanawiam z Twoją pomocą unikać okazji do grzechu, oddać Ci to, co mnie zniewala, naprawić, co się da naprawić, przeprosić, gdzie trzeba przeprosić i zacząć od nowa. Pokornie, krok po kroku. Boże, stwórz we mnie serce czyste i odnów we mnie ducha prawego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi swego ducha. Jezu, ufam Tobie. Niech po tej spowiedzi moje życie będzie bardziej Twoje. Amen. Boże mój, Ojcze miłosierdzia, staję przed Tobą w prawdzie. Nie chcę niczego ukrywać, niczego usprawiedliwiać, nikogo obwiniać. Chcę wziąć odpowiedzialność za moje życie i za moje wybory. Ty widzisz mnie całego, z moimi dobrymi pragnieniami i z moimi upadkami. Znasz moje serce lepiej niż ja sam. I ja dziś, w świetle Twojej prawdy, uznaję, że jestem grzesznikiem. Zgrzeszyłem przeciwko Tobie, mojemu najlepszemu Ojcu. Zgrzeszyłem przeciwko moim braciom i siostrom. Zgrzeszyłem przeciwko sobie samemu. Z głębi serca żałuję za wszystkie moje grzechy. Żałuję nie tylko dlatego, że boję się kary, ale przede wszystkim dlatego, że obraziłem Ciebie, miłość nieskończoną. Każdy mój grzech był jak policzek wymierzony Tobie. Był odrzuceniem Twojej miłości, podeptaniem Twojej łaski.
Był powiedzeniem nie temu, który jest moim największym dobrem. Panie, gdy myślę o Twojej dobroci i o mojej niewdzięczności, serce moje pęka z bólu. Proszę, przyjmij mój żal, nawet jeśli jest on tak niedoskonały. Przepraszam za grzechy pychy, za te chwile, gdy stawiałem siebie w centrum, gdy myślałem, że jestem lepszy od innych, gdy szukałem poklasku i uznania. Przepraszam za grzechy chciwości, za przywiązanie do pieniędzy i rzeczy materialnych, za zazdrość o to, co mają inni. Przepraszam za grzechy nieczystości, za myśli, słowa i uczynki, które skalały moje ciało i duszę stworzone na Twój obraz. Przepraszam za grzechy gniewu, za niecierpliwość, za ostre słowa, za chowanie urazy i nienawiść w sercu. Przepraszam za grzechy łakomstwa, za nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, za szukanie przyjemności za wszelką cenę. Przepraszam za grzechy zazdrości, za smutek z powodu dobra, które spotkało innych. I przepraszam za grzech lenistwa, za marnowanie czasu, za unikanie wysiłku, za zaniedbywanie modlitwy i dobrych uczynków. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Panie Jezu, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ty na krzyżu wziąłeś na siebie wszystkie moje winy. Twoje rany są ceną mojego odkupienia. Twoja krew jest napojem, który obmywa moją duszę. Proszę, zanurz mnie w oceanie Twojego miłosierdzia, który wytrysnął z Twojego przebitego serca. Niech Twoja ofiara zakryje moją nędzę. Nie patrz na mnie, ale na Twoje święte rany. W nich jest mój ratunek. Duchu Święty, Duchu Prawdy. Proszę, daj mi mocne postanowienie poprawy. Nie chcę tylko żałować za przeszłość. Chcę zmienić moje życie. Wiem, że sam z siebie jestem słaby i niestały. Dlatego proszę o Twoją moc. Umacniaj moją wolę w walce z pokusami. Wskaż mi konkretne kroki, które mam podjąć, by zerwać z grzechem. Pomóż mi unikać okazji do zła. Daj mi siłę, by naprawić krzywdy, które wyrządziłem. Chcę z Tobą współpracować w dziele mojego uświęcenia. Panie, w tej modlitwie o przebaczenie dla siebie muszę też zmierzyć się z przebaczeniem innym. Ty powiedziałeś, jeśli nie przebaczycie ludziom i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. To trudne słowa. W moim sercu jest tyle ran, tyle żalu do ludzi, którzy mnie skrzywdzili. Po ludzku nie potrafię im przebaczyć.
Ale z Twoją pomocą mogę. Dziś podejmuję decyzję. Wybieram przebaczenie. Uwalniam tych ludzi z mojego wewnętrznego więzienia. Oddaję ich Tobie. Proszę, ulecz moje zranione serce i daj mi Twoją miłość, która potrafi kochać nawet nieprzyjaciół. Boże, dziękuję Ci za Twoje nieskończone miłosierdzie. Dziękuję, że nigdy się mną nie męczysz. Dziękuję, że zawsze czekasz z otwartymi ramionami. Dziękuję za cud spowiedzi świętej, gdzie mogę usłyszeć słowa rozgrzeszenia i zacząć od nowa. Ufając w Twoje przebaczenie, pragnę powstać i iść dalej, z sercem czystym i pełnym pokoju. Prowadź mnie, Panie, drogą Twoich przykazań, aż do spotkania z Tobą w chwale wiecznej. Amen. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za dar wspólnej modlitwy, za to, że kiedy gromadzimy się choćby w ciszy, Ty jesteś pośród nas, wierny, czuły, bliski. Dziękujemy Ci za każdą chwilę, w której serce mogło odetchnąć, za każde słowo, które podniosło z ziemi, za łzę, która oczyściła, za pokój, który przyszedł nie z naszych sił, lecz z Twojej łaski. Ojcze, dziękujemy Ci, że uczysz nas wracać, że nie mówisz już za późno, tylko otwierasz drzwi domu i czekasz, aż zrobimy ten jeden krok ku Tobie. Duchu Święty, dziękujemy Ci za jedność, za niewidzialną nić, która łączy serca, za zgodę, która rodzi się w modlitwie, za to, że uczysz nas słuchać, przebaczać i zaczynać od nowa. Maryjo Matko, dziękujemy, że prowadzisz nas do Jezusa, że uczysz prostoty i ufności, że osłaniasz płaszczem tych, którzy drżą i przypominasz, On jest blisko. Panie, przyjmij tę modlitwę jak mały dar dziecka. Niech owoce naszej wspólnej modlitwy zostaną w nas na długo. Łagodność w słowach, cierpliwość w codzienności, pokora w sercu i odwaga, by wybierać dobro. Błogosław nam, Panie, na dalszą drogę. Niech Twoje światło prowadzi, gdy przyjdzie zmęczenie. Niech Twoja miłość podnosi, gdy znów upadniemy. Niech Twoje miłosierdzie będzie naszym domem. Jezu, ufamy Tobie. Amen.